No to mamy jedno działo. Jedno się jeszcze zrobi, jeśli tą prowincję odsieczyję. Ale jedna nam umarła, <laughs> niestety. Ten legalizm. Okropny jest. Jazda. O, już nie uciekniesz. Mało damage zadaję. Morale. Morale, morale. Małe są morale bardzo. Dobra, odbiję tę prowincję. Stanę na nie od razu, bo mi się tu zrespi. Powinno się działo zrespić, nie? Nie zrespiło się, czyli straciłem pieniądze za tamto działo. Jestem trochę zły na grę. Co? Dostałem kora. Na Karbala. Ciekawe. No to może być stack wipe. No to nie był stack wipe, uciekli. Dobra, ja bym wypisował ich, wiecie? Poszedłbym tutaj najpierw. Tych frajerów wszystkich popisował. Których nie lubię. To sobie wezmę. Okej. Kurde! Gro. Dobra. Weź wypieprzę jeden. No kurde! Jak można pod tym samym przyciskiem, kurde, dać dwie różne opcje? Trzeba być, kurde, naprawdę upośledzonym czasami. Dobra, ciebie nie ma. Out. Zostały tylko nacje, które są tutaj. Z Adżorami będzie problem, chociaż są okupowani, może się poddadzą? Adal się poddaje. Czemu? Alodia! Alodia? Ci? B je zaatakowali i Adal też przy okazji. Dobra, to dobrze. Znaczy, to nic takim nie zrobią, nie? Ty, jestem w ogóle wyłączony z wojny. Są góry, są góry. O! Bot to dobrze wie. Najwidoczniej. Jakieś bunty mi tu wybuchają. No zaraz wybuchną. Dawaj ty. To jest przydatne. To jest bardzo przydatne. Och, spada w końcu.
Agenda. O kurde, agendę miałem. 5 unresta. To już jej nie zrobię. Już jej nie zrobię, bo rok się buduje budynek. Nie, stój. Neku, tryb myślenia. Która to miała być prowincja? Ta. Stolica. Co to miało być? Moskwa, nie? Moskwa, kurde. Meczet. Którego się zrobi? 28 marca 86. To trwa do kurde maja. Ograne. Tak się myśli. Kurczę, bym chciał ich zwasalizować. To trochę potrwa najwidoczniej. Ten co zachodzi tutaj gdzieś. Pieniądze. Chyba od nich wezmę. O! Na 7% przyjąłem fort. Super. Szczęście mi czasami jednak sprzyja. Tylko nie wiem, gdzie oni pobiegli tą armią. Nie przypatrzyłem się przed chwilą. Dobra, no idziemy tam, no co? Nie mamy wyboru. Mam nadzieję, że tu pobiegli gdzieś. Czy oni mogą takie rzeczy robić, że mogą mi zablokować? Dobra, zabijmy to. Trzeba to zabić. Koniecznie. Macie zginąć do zera. Nie zginęli. Gdzie? W lewo uciekają. W dół. Tam? Ja muszę tam przejść. Ja muszę tam przejść. Cześć, że coś kliknę? Chyba tam. <laughs> Mogę! Dobra. Problem jest taki. Kurczę, nie mogę całą armią tam pójść. Ale... Muszę całą armią tam pójść. Ojej. Dobra, nie, to chwila. Dobrze, tu jeszcze jestem tak blisko. To muszę wziąć. Jakbym ich zabił do zera na przykład. To by świetnie. O, nawróciłem wszystko.
O, czekaj, co oni tyle mają jednostek? Mam tu gościa od morali jakiegoś? O, jest. Ten dowódca jest okropny. O! 3 siege'a. Nie zdążyłem. Nie. Kurde, nie zestakujpowałem ich. A, jeszcze Ajuran jest w tej wojnie. Tylko wypisuję. Oj. Jest problem. To Ajuran dostał dostęp. Chyba dlatego oni też się cofnęli. To Ajuran dostał dostęp od Etiopii, wiecie? Ten generał jest dobry. On będzie dobrze służył. O, ci przyszli. Padli. Nie mogę się doczekać, aż wykorzystam Etiopię. Czy Etiopię. O, już mam Call for Peace. Nie podoba mi się to. Aż wykorzystam Mameluków do swoich celów w końcu. Dobra, wiecie co? Ja tam biegnę. Ja to w dupie mam, co oni tu zrobią. Potem wrócę i to odbiję. Po prostu. O, mój wasal ich zestakupował, widzieliście to? Niech se odbijam. Nie obchodzi mi to. Mistycyzm, dokładnie. Już jest 8, to już prawie. Trochę się zadłużę. No, już jestem mocno zadłużony. 9 pożyczek. Mogę 33 wziąć, więc... Nie, bo to jest plan doskonały, wiecie? To, co ja tu wymyśliłem. Dobra. Teraz tak, ty musisz mi dać akces. Na pewno dasz. Problem będzie z Etiopią. A, mam akces od Etiopii. Dobra, no to nieważne. Dalej mam. Drugi problem jest taki, że muszę tą armią tu zostać, jeśli chcemy Etiopię pocisnąć. Z czym Etiopia ma sojusz? Dobra. Dobra, to jest do zrobienia. Nawet zaraz, praktycznie. Bo jakby tego nie odbili, to byłbym ucieszony, naprawdę, ale wątpię. 5% morali straciłem. A, właśnie, co ja robię? Nie powinienem tego gościa mieć.
Teraz to odbiją. Orgole już odbili. Mhm. Spoko, spoko. Nie, to jest za ważne, wiecie? To jest po prostu, to nam da taką przewagę tutaj nad terenem całym, że to się opłaca zrobić, nawet z takimi stratami. Dobrze. Słuchaj, Jadal. Stajesz się moim wasalem. Będę musiał poprawić z tym stosunki na pewno, chociaż nie jest tak źle. Dobrze. Mogę przejść? Pozwolę, może zdążę. Nie zdążyłem. Dobra. Zdążyłem? Nie. Idź tam naokoło. Po prostu i tyle. W sumie od ciebie chcę pieniądze. I war repsy. I tyle, nie chcę żadnych prowincji. Będą niepotrzebne bunty kolejne z tych prowincji. Dobra. Tu już nie będzie buntów. Nie, tu już wszystko jest zbite. Super. To przygotowujemy się do akcji. Dobrze. Dalmatia. Dalmatia powstała. Traciłem właśnie sojusznika kolejnego. I nic z tym nie zrobię. Dobra. Ciebie w dupie. I teraz tak. Patrzcie, jak to jest piękne. Mora. Ale się zadłużyć muszę. Oj, koniecznie. Oni więcej jednostek mają. Jeszcze bardziej. Jakieś takie nieduże może. Dobra, może być takie free company. To już powinno... Nie mogę. A zwykłe jednostki? A, Liberty Desire. Może dlatego. Dobra, to niech spadnie, zobaczymy. Co? Też nie mogę.
I spłaciłem pożyczkę właśnie jedną pożyczką. Serio? Dawaj mi tą pożyczkę, śmieć. Dobra, wiecie, mam manpower w sumie. Co jest? Dalej mają... Co? Dalej nie. Okej. Dobra, do 26 tysięcy. Gość, takiego reconquesta ci zrobię, że się zesrasz, nie? <laughs> Będziesz mi płacił, kurde, grube dukaty. To będzie tak piękny reconquest. Tu jeszcze dwa kory, znaczy dwa te claimy. Miałem Jemen niby zaatakować, nie? Co to jest? Mara jest Defender of the Faith? Dobra, chuj z tym. A tak, przecież jeszcze on ma swoje jednostki. Czy Conquest Tymurydów? Okej. Nie boję się ich, bo mam dobrego sojusznika. To już bym wolał zwykłą militarkę wziąć. Siódma. Dobra, też mam siódmą. O Morę walczymy. Od razu nam coś forty blokuje. Jedno działo mamy. Zawsze coś. Ten fort jest kluczowy. Nawet jeśli przejdą na drugą stronę... Aha, to nam zablokują w ogóle. To też głupie. Chyba że tą prowincję weźmiemy, to chyba będzie ok. Zrobię jakiś tych najemników jakby przeszli. Nawet pod limit czy coś. Chyba to robią właśnie. Ta, przechodzą. Nie, idą na tego, na wasala. Okej. Jest głupie z ich strony, tak szczerze. Holy Roman Empire, coś tam. O, jednak idą. Dobra. No podejrzewam, że Jas nic nie wybroni tego. Jas nie ma wojska. Nie, 3000 gdzieś ma. Tutaj. Bardzo dobrze militarne punkty, bo mogę teraz sobie wziąć technologię ósmą. To był Disease Outbreak, bo coś tam poginęło. Bardzo... O, świetnie. Dobra.
Szybko. Szybko zginęli. Bardzo szybko. Dobra. To mogę zrobić tylko jeśli zrobię tak. To jest dobry generał. To jest bardzo dobry generał. Dobra, poczekam, aż mi się trochę armii odnowi. I to jest... To będzie to. Zrobię to, zrobię to. Póki nie będą mieli technologii ósmej, tak? Tak. Dobra, teraz. Jazda. Och, jak cisnę ich. O matko boska, nawet jak mieli przewagę ilościową. Śmiecie, kurde. Oddacie mu wszystkie terytoria. Dobra, na stolicę. Coś tam mi okupują, niestety. Wezmę tutaj... Za późno trochę, ale... Local defensiveness. Zawsze coś. Okej. To jest fort trójkowy, to fajnie. No już tam prawie zbili. To jedno działo mi dużo robi, na pewno. To jest jakiś fort? Tu dopiero. Uch, przejęli już. Szybko. Bardzo szybko to przejęli. Kolejne idea. Jak już mówiłem, religijne. Świetnie się kombują ze wszystkim. To już przejmujemy ten fort w ogóle w tym momencie. Och, nie udało się, serio. Było bardzo mało szans, że się nie uda. No i tym oto sposobem zaraz mamy zero war score'a, bo tak nam tam siege'ują wszystko. Dobra. Jazda. Nie przejęli, dobrze. Przejęli! Kurde! Dobra, jest spoko, bo to... Czemu garnizon 300? Fucking shit! Pech. Dobra, to tutaj... Stop, pauza. Mistycyzm. Dobra, tutaj podejrzewam, że to może być ciężka wojna, wiecie? Może być bardzo ciężka wojna. Bardzo nam niszczą tam wszystko. Już mamy na minus war score. Ten tam plecy robi. Okej. Dobra, cała ich armia poszła. Może to... Kurde, nie udało się. Disease Outbreak jeszcze. Kurde, ale głupia ta gra jest. Znowu się nie udało. 64% dalej. Znowu się nie udało. 57 na minusie.
Dobra, ja widzę tylko jeden wynik. Znaczy, jak to zrobić? Co to było? Kora straciłem i straciłem prestiżu 10, tak? Chyba ta. Dobra, uwalniam cię. Słuchaj, no kurde, głupia gra. Nienawidzę tego. Detach Siege. Widzę tylko jedno rozwiązanie. Carpet Siege, no. Tu nie ma już innych fortów. To był ostatni ich fort. Ta, teraz mogę im wszystkie prowincje po prostu zająć. W taki sposób to zrobimy. Dobrze idzie, ty. W ogóle tego fortu nie mogą nam wziąć. Zaraz się śmiecie, cofniecie, kurde, zobaczymy. Żeby bronić swojego kraju. Ja też powinienem, ale... O! Już mogę wziąć. Szybko leci. Już się cofałem, patrzcie, już zdygali. Mogę ten reconquest zrobić? Prawie. Sorry, ziomeczku, ale ja jestem szybszy. No chodźcie tutaj, chodźcie. O, tam sobie odbijajcie, odbijajcie. O, jak fajnie. O, jak przyjemnie. No i gdzie? Gdzie mi tam odbijacie? Zaraz wam tam wyjaśnię wszystkich. Gdzie tam uciekasz? Co ty chcesz tu odbić? Sam jesteś. Nie zdąży ten dobiec, nie ma szans nawet na to. Dobra, jest. Biorę, akceptuję. Czy Etiopia już nie jest moim wasalem? Nie, już nie może być. Znaczy rywalem. Patrzcie na to. 41 dewa za darmo. Dobra, tylko to jest problem taki, że cholernie się zadłużyliśmy. I muszę teraz zrobić wszystko, żeby wyjść na plus. Czyli muszę wyłączyć najlepiej armię. Buntów nie powinny być. Jak nawet to bardzo... To tutaj wyżej jakieś. Nie powinny być. Mam bardzo dobrą... No to. A Sinner. O, to fajnie. Coś przeoczyłem. Dobra. Tak na pewno. Armię bym do zera. I zarabiam.
Jakieś akcesy. Adal nas uwielbia. Ma jakieś kopalnie złota w ogóle? Nie. Tam dla siebie wziął te prowincje z kopalniami. Dobra, no i kolejna wojna, słuchajcie, z Etiopią to już będzie o resztę. Chyba że zaatakujemy Jemen zaraz. Żeby połączyć nasze ziemię. Żeby już na pewno mieć dostęp zawsze tędy. Tak. To w ogóle akces mam jeden za dużo, nie? Od tego gościa mam akces. Niepotrzebny mi. Poza limit wychodzę. Tak wychodzę poza limit. O, skończył się rojem, ale przed chwilą co się zaczął. Dobra. To na tyle w tym odcinku. <laughs> Robimy węża, no. Powoli. Nasz wąż bardzo ładnie wygląda. Bo chcę jak najszybciej po prostu zrobić właściwie tą serię. Czyli robię co najlepiej się robi w tej grze, czyli węża. Jak wiecie, słuchajcie, agresywna ekspansja w tej grze działa tak, że... O, zero jest w ogóle wszędzie. Fajnie. W tej prowincji, który brałeś i dookoła, nie? Takim okręgiem leci. Zależnie od kultury i od religii. Więc jeśli teraz podbiję tutaj same koptyckie kraje, to nie powinno dużo wpłynąć na tę resztę, więc będzie spoko. Tutaj jest znowu Sunni, więc znowu będę mógł wszystko podbić bez problemu. I no jeśli to podbiję, to będę miał już taką siłę, że powinienem móc wygrać z Mamelukami czy z Ottomanami. No i przy okazji, jeśli Tymurydzi upadną, bardzo kibicuję temu, bo zwykle upadają, to będę mógł się tutaj przedostać i w Indię pójść. To już w kolejnym odcinku, jak na razie nam świetnie idzie nawracanie. W ogóle to jest... Co to jest? To jest Sunni. Dobra, jak bardzo mnie lubisz? Średnio. No, mogłoby być więcej. 47, 30, tak 15, 20% może mam na plus. Zmieniłbym im religię, wiecie? A to 50 tylko zwiększa. To mogę, easy. Będzie 31. No, super. O. Adal się stał Zaidi. To se konwertujcie. Dobrze. Dobrze, dobrze. To nie wiedziałem. To fajnie, to będzie moja religia już.
No tak jak mówiłem, Koptik, Sia, Sunni. Jakieś Sia jedno. Aha. State Religion. Pa, z daleka nawet nie widać, że to jest paskowane, nie? To dopiero jak przybliżysz. Bardzo podobne te kolory są, wiecie? I niektórzy chyba jak grają w Europkę, to nie widzą różnic między tymi religiami, a one są duże. Jednak, znaczy duże, no. To menu jest praktycznie identyczne, tylko że dostaje się morale i... No wiecie, jak to działa, nie? Na przykład jak jest katolik i ortodoks, to też są różne denominacje religii. No ale tutaj jakoś prościej tą różnicę zobaczycie. Niż między Sia a Sunni. No tutaj jest wszystko Sia. W tych regionach. No i tutaj zaczynaliśmy, zrobiliśmy sobie taki wężyk. No to jest problem tylko z pożyczkami. 1300. To jest do odrobienia, myślę. Upkeep of Holy Shrines, co to jest? To. A, to zaraz wygaśnie. To będę zaraz zarabiał więcej o wiele. Bunty są w miarę spoko. Tu jest jeden bunt tylko. I u wasalów parę. Głównie u Adala, bo przed chwilą odbiłem mu prowincję. No i oraz religię ma nieakceptowaną. To tolerancja będzie niska. A tu jeszcze nie zaktualizowało się, patrzcie. O. Będzie gorzej. W takim wypadku. O wiele gorzej. No dobra, tak się przeżyjemy, weźmiemy sobie... To jest fajne. No to jest bardzo fajne. Transfer subject. A już nie ma tych wasali. A, bo to są sojusznicy. Ktoś tu ma wasali jakiś? Nie. Kafa się bije z tym. To dobrze, będzie jeden kraj mniej, nie? Tak, trzeba to złoto zgarnąć. Ja się tak nie martwię te pieniądze właśnie, bo to złoto zgarnę. Tylko że ja nie mam nic do inflacji, więc... Zresztą... O Jezu! O! 10! Dobra. Zrobię to. Ogólnie ten All Power Cost jest okropny, bo to powoduje, że płacisz za wszystko 10% więcej tymi punktami. Czyli wszystkie researche, wszystko 10, boże 5%, 5% drożej, ale ta inflacja 0,25 jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo zbicia. Ponadto pożyczki będą tańsze, więc patrzcie. Interest per autumn pawn, już będę więcej zarabiał. O, jeden dukat praktycznie cały, nie? No i produkcja też 5%, więc zawsze jakiś bonus. Znaczy nie, ale bardziej mnie to interesuje, bo jeszcze nam będzie rosła ta inflacja i po pierwsze, że będziemy pożyczki ponawiać, tak jakby cały czas, bo te pożyczki, widzicie, mają daty i jeśli ich nie opłacam, to ona się ponawia i się zwiększa procent, ten, który muszę zapłacić, nie?
Czy tam odnawia się ten procent? No wiecie, o co chodzi. Oprocentowanie. No i tutaj nam się Aha, nie, co ja mówię? W tej grze to działa tak, że się nie płaci, więc po prostu inflacja rośnie. Jeśli się ponawia pożyczkę. Nie, nie rośnie procent. Co w sumie wpływa na to, że zarabiamy mniej, bo inflacja zmniejsza nam wartość naszego pieniądza, nie? Więc to jest spoko. Oj, wyszedłem poza grę. Wikipedię wszedłem w ogóle, to jest ciekawe. Dobra. 2 godziny materiał, taki wstępny, z Mushaszy. Ile dawa? 200. Bardzo pięknie. Pięknie nam poszło. 200 dawa już mamy praktycznie. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Nie wiem, ktoś ogląda tę Europkę. Wiem, że tam z 2-3 osoby oglądają. I nawet jak patrzę na odcinki, to nawet czasami jak widzę, że te dwie osoby cały odcinek obejrzały, to czym pomijały najwyżej, nie? To warto nagrywać. No, moim zdaniem. Znaczy, no, mi się przyjemnie gra. Mam czas. Shock damage received. I tyle. Na razie, cześć.